Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj... Który jest dzisiaj?
Siódmy.
Na pewno? No.
Siódmy, bo jutro ósmy.
No. Dzisiaj jest siódmego lipca. dwunastego wyjeżdżamy, czyli za pięć dni. A, bez kitu, no ja ciągle zapominam, że ja to mam napisane. I razem z sobą będziemy testowali na początek
Odwróć.
czekoladę mister Beast o smaku masła orzechowego. Znowu ja to otwieram.
Daj mi teraz. Ostatnio, ostatnio jak byliśmy na miejscu, to ty otwierałaś te czekolady.
To razem, nie, to razem.
Moja kolej.
A, no fajnie, faktycznie, ja to dubajską czekoladę otworzyłam. No nie, dobra, masz się tym, męcz się z tym. I robi się właśnie pranie, bo mam jeszcze trzy prania do zrobienia.
Mhm.
Nie, nie licząc tego, to dwa. Bo trochę zapomniałam robić prania i trochę się tego nazbierało. Kolorowe musiałam podzielić na dwa. I muszę się zacząć pakować. Jeszcze dzisiaj idziemy na ostatnie zakupy.
Jest połamana.
Nie, jest połamana i roztopiona.
Bo to nie powinno siedzieć dwa cztery na siedem. Mogliśmy to do lodówki wsadzić.
A ładnie... Ojej, jak ładnie pachnie.
Dobra, testuj, Nadia, bo tu jest urwany. No to... Testuj.
Mm.
Jak? Mogę?
Mhm. Ej, ale dobre. Mm. Ale chodzimy na lody, teraz, biorę teraz czekoladę z masłem orzechowym.
Ja mam napis mister Beast.
A czemu? A czemu ja jej nie dostałam? Mm.
Dobra.
A jak oceniasz od jeden do dziesięciu?
Według mnie lepsza mister Beast to jest ta taka podstawowa mleczna czekolada.
Ej, nie, a jedliśmy? No, dla mnie dziesięć na dziesięć.
Kupowaliśmy nawet trzy mister Beasta kiedyś. Ja mam znowu napis mister Beast.
Bo ja już nie pamiętam. Serio?
No.
A ja dostaję takie kropeczki.
A, tu pisze mister Beast.
No, fajnie się zaczyna odcinek. Ostatnio testowałam dwa wojanki.
Mhm.
Ale jedliśmy już to prawie.
Dzielimy. Ale co?
No.
Mm.
Nie była to jakaś duża czekolada. Idź wynieś.
Mhm.
No. I my musimy się szykować, bo jedziemy do sklepu. Znaczy nie. Najpierw idę do lekarza omówić moje wszystkie wyniki badań. Potem na zakupy. I dopiero wtedy jedziemy na zakupy. A potem do domu i ja się jutro muszę zacząć pakować. No już stopniowo się zaczęłam i jedziemy, w, nie wiem jak się nazywa, ale nad morze, polskie morze. Pierwszy raz, ja chyba to w tamtym odcinku mówiłam. Hmm.
Minus tej czekolady jest jeden. To jest bardzo słodka.
Co jest jeden? No musi być słodka, czekolada to jest. Ale masło orzechowe jest takie trochę słonawe. To zabija ten słodki smak.
No.
To idziemy się szykować?
No. Hello.
Masz mokre ręce, a mnie dotykasz. A wodne miała włosy mi się pokręcą. Telefon mi zostawiłeś. I tak, musimy na pewno naładować. Ty słuchaj, bo ty o tym nie wiesz jeszcze. Telefony, słuchawki, mam trzy słuchawki, AirPodsy.
Ale my w sobotę wyjeżdżamy dopiero.
Wiem, ale musimy...
Jest wtorek.
Dobra, no to tak.
Jutro.
Słuchawki musimy naładować, telefony, tablety, powerbanki.
Powiem. Ja idę.
Już dosyć?
No, ja idę.
Ja mam trzy pary słuchawek. Ty masz dwie i te dwa musisz naładować. W sensie, no nie musisz brać AirPods.
Zaciąłem się.
Jezus. No, ja biorę komputer tylko do montowania, Seba chyba też. Zaciął się. I ogarnęłam sobie rzeczy i mam.
Aha, bo i krew leci.
A to wam później pokażę, bo my musimy się szykować. Mamy następny dzień, wczoraj byliśmy jeszcze na zakupach, ja wyszłam do Rossmanna. Tylko poszłam po jedną rzecz i wyszłam z kilkoma. Ale po trzy dni mi kupiłam wreszcie szczotkę do włosów, bo tamte już nie mogłam wyczyścić. I muszę sobie dzisiaj na przykład rzeczy do ładowania, bo jest tego mnóstwo, a muszę jakoś się wyrobić do... Najlepiej, no do piątku tak naprawdę. W piątek muszę już mieć wszystko naładowane. Teraz y, kolorowe pranie się suszy. To będę później zostawić czarne, potem białe, bo muszę, potrzebuję znaleźć rzeczy i muszę pogarniać ciuchy, które już suche, muszę je pochować. I tak w połowie nie wiem, jakie spodenki chcę wziąć. Jedziemy na siedem dni. Czyli muszę wziąć, mam trochę też jeszcze w zapasie, muszę wziąć długie jeszcze. To będzie problem. Hmm. Bo nie mam pomysłów, jak mam tylko dwie pary spodni w głowie, które mi przychodzą na, do pomysłu. Się urę, bo trzeba jeszcze stylizację wymyśleć. To mnie tego jakiegoś dnia trzy szybko na szybko wybierać.
I jedziemy do alergologa dla, dla Seby, tym razem nie dla mnie już. Ja już skończyłam chodzenie do lekarzy. Ale ja się wścieknę, jak będę musiała mieć we wrześniu kolejne pobieranie krwi. Ale mam nadzieję, że nie będę musiała. Tego się jeszcze <laughs> trzymam się tej, tego zdania. I tak. Wiem, jak ja mam się zmieścić w jedną walizkę? Muszę wziąć trzy pary butów. Dobrze mówię? Nie, cztery. I muszę to zmieścić do walizki. W sensie buty niekoniecznie do walizki. Ale no, z ciuchami będzie problem. Kiedyś jak jechaliśmy na osiem dni z dziadkami na wyjazd do Mikołajek, tylko do domków tym razem. Do dzieci jechaliśmy, to było w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli nie tak dawno. Zabrałam chyba dwanaście par bluz, z czego przez cały wyjazd nosiłam tylko jedną i na powrót ubrałam inną. Chciałam ją wybrudzić. W sensie praktycznie było ciepło, więc ja w tych bluzach nie chodziłam. Tej jednej w sumie, bo tak naprawdę przez wyjazd użyłam dwie, to z czego jedna tylko na wyjazd. To fajne miałam rozpakowanie, no bo musiałam to wszystko jeszcze pochować. Bluzek też miałam za dużo, w sensie bluz, bluzki nie przegięłam aż tak bardzo. Teraz tutaj wiadomo, że to może być albo ciepło, albo zimno, albo tak coś. Kamera jest naładowana, muszę do niej ładowarkę. Chciałam kupić mikrofoniki, ale nie wiem, czy połączą się, bo, bo tamte nie wiem, czy mówiłam, ale się nie łączą z kamerą. Dlatego zawsze jak miałam te mikrofoniki i kamerę, to nigdy nic nie było słychać dobrze. <laughs> One są do telefonu. No bo że jakoś mm, trzeba zmienić tu tryb, ale ja tego nie ogarniam sama. I mam dylemat, co ja chcę spakować. Na pewno chcę wziąć klamrę i tu się już zaczyna. Muszę chcę wziąć klamrę, a mam takie wakacyjne. Kwiat, kwiatkowe. Nie takie zwykłe kwiatki, tylko takie bardziej, no, no, no ja pokażę potem jakie. Już później. Mam takie y, cztery, sześć małych i dwa takie tu, gdzie to? Te. Takie większe, takich zwykłych. I też o tym nie mówiłam, ale w tym mieście, gdzie będziemy, nie, nie pamiętam nadal tego, tego nazwy tego miasta. Będzie w ostatniej, bo my wyjeżdżamy w sobotę i wracamy w sobotę. I w piątek ostatni, czyli będziemy mieli jeden piątek, będzie w tym mieście, tam koło, no nieważne, będzie, są ogółem w różnych miastach na plaży organizowane eventy, w sensie akurat my, gdy my będziemy, to będzie, żeby na to pójść. Ciekawe, co będziemy robili. Ciekawe. Nie wiem też, jak tam się ubrać, chociaż to jest na plaży, więc plażowo. Jest dzień, myślałem, że jest taki wieczorem, bo zazwyczaj eventy są wieczorami. Albo w sensie taką późniejszą godziną.
I muszę ogarnąć pokój przed wyjazdem. Chcę dorobić trochę Diamond Pending. I ostatnio walczyłam z TikTokiem, bo mi banował TikToki. W sensie muszę co TikTok zgłaszać o to, żeby mi przywrócili TikToka, bo niby Diamond Pending to jest coś, czego nie powinno być na TikToku. W sensie to jest coś nielegalnego. A wrzuciłam dwa bez problemu i od trzech, od trójki muszę walczyć. A ja robiłam teraz piątkę, tak licząc, ile powinnam zrobić. Przez to, że nie będzie nas... Ja za dużo dni policzyłam. Chyba. Policzyłam dwanaście dni. No, to może mam mniej. <laughs> Nie wiem, liczyłam, ile muszę ogółem zrobić. Coś mi wyszło dwadzieścia coś. Mówię te dwadzieścia. Będzie mi się chciało. Ale chcę to skończyć i ja to skończę. Powiedziałam, że to skończę, to to skończę. Na pewno to skończę. Te wakacje. W sensie, no może i nie, ale no taki... Bo przez to, że to tak się, no trochę długo się to robi, to nie mogę robić tamtych malowań po numerkach, bo nie wiem, gdzie tego powiesić. Jest, nie wiem, czy na tym vlogu pokażę house tour naszego apartamentu, czy już w przyszłym, bo trochę muszę mieć tego apartamentu. Ja a muszę dużo jednego dnia nagrywać, żeby mieć odcinek. Właśnie muszę komputer zabrać. Mam nadzieję, że czymś dam radę go schować. I w piątek. I już nie mogę się doczekać, bo wychodzi Zombie cztery, czwórka. A ja chyba w tamtym roku zaczęłam, chciałam, byłam ciekawa, bo po prostu mi mówiła, żebym obejrzała Następców i Zombie. I się spodobało i z tych dwóch oba są fajne. I teraz właśnie ma wyjść w piątek czwórka i jestem ciekawa, bo to jest tam coś o wampirach. No więc jestem tego ciekawa, bo tam już są zombiaki, wilkołaki, kosmici, tam miały być wampiry jeszcze, w sensie różne tam są syreny, w sensie tak pod koniec trójki tak było pokazane. I, i musimy, muszę się wcześniej robić, bo mam w sumie maseczki. A mamy te coś tak najlepiej trzyma parę godzin za mną Rossmann, to nie wiem jakie są, no te. Więc uznałam, że ja muszę sobie zrobić spa. Więc jak tata pojedzie po mamę, bo to już będzie pój-, tak mniej więcej siedemnasta, to się pójdę wykąpać, potem mama, to sobie obejrzymy. Ciekawa. Seba może z nami do, do nas dołączy. No co, wczoraj też się obkupił, chyba sam, moim zdaniem sam najbardziej się obkupił, bo chyba najwięcej rzeczy kupił. Wczoraj była idealna pula dla mnie, dla kawoszy. Oczywiście co, pachniało mi kokosem, ja nie lubię kokosa, ani tylko zapachu, więc jej nie wziąłem. Chociaż tam miałam ziarenka kawy, ale pachniało mi kokosem. Nie wiem, tak to była ka- yy, in, nie, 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 tylko kawa kokosowa. W sumie Inka jest kokosowa, bo chyba takiej zwykłej nie widziałam kokosowej. Ale już jest Inka kokosowa. No.
O nie. Pojechałam tak naprawdę po jedną rzecz. Szczotka była tak, bo zapomniałam o niej, ale ona też była w planach. Ale z tych maseczek miałam tak. Różową, fioletową i brakowało mi właśnie tej takiej żółtej i niebieskiej. Teraz mam jeszcze żółtą, to niebieskiej poluję. Mam nadzieję, że będzie, a nie, że ją wycofają, chociaż ja kupiłam tamte za sześć złotych, teraz są już za dziesięć złotych. Albo za pięć? No nie pamiętam, ale chyba za sześć. No i teraz zdrożaj, bo wcześniej nie było tych dwóch. Nie było tej jednej, bo niebieskiej nadal nie mogę znaleźć. No, więc tyle zakupów. Czekolada MrBeasta. Dobra, wracając do niej. Ona jest dziesięć na dziesięć smaku, ale minus jest taka, że ona jest mała. Bo my ją sobie przykładaliśmy, jest cienka, więc no tak patrząc na zwykłą czekoladę, tak będzie to może taką taki pasek cały i trochę. Nie wiem. Jest była mniejsza, ale w smaku jest dobra. Ale nie wiem, ile kosztowała, ale wiem, że kupił, Seba ją kupił w Dealzie. Nie w Dealzie, Action. Mamy w miarę blisko Action i ja chciałam... Ja tam... A! I tam kupiłam sobie te dwa pojemniki na rzeczy. Nie pojemniki, no takie te. To już później pokażę, jak będę się ogarniała pakowanie. A jeszcze trochę przede mną jest tego, bo nawet nie zaczęłam się pakować. Już, już myślałam, jakie ciuchy będę chciała wziąć i, i dlatego w nich nie chodzę. Też nie w spodenkach. No w sensie, bo nad tymi fioletowymi, co mam teraz, to się zastanawiam. One są fajne, takie same z czarne, one są z Lidla i one mają... Y, to są no, zwykłe spodenki z kieszonką. I ja tam bardzo często mam telefon i to jest pożyteczne. Ja okulary przeciwsłoneczne muszę wziąć, bo wezmę jedną parę. Tak zakładam, muszę wziąć do, do czyszczenia okularów, bo są brudne. Czy loterię jakąś wezmę? Dobra, jakąś sobie wezmę. Nie dużo, ale coś tam wezmę. Oszczędnie tym razem. Hmm. No nie. Nie wiem czemu. W ogóle po co jest w tej pralce z Miseja jest taki... Nie wiem, to widać. O, jest tam, jest, no nie wiem, czy to widać. No to widać. Więc nie wiem, po co to jest. To teoretycznie jak mi się to, jak mi to ten czepi się od tego, co to przyklejone przy tym, to mi woda wylatuje z tej, z tej pralki. Tylko to takie przeszkadzane. A tak naprawdę wylałam wodę tylko przed przechyleniem tego. Bo jest szybciej. <clears throat> Ale no. Dzisiaj tylko do alergologa. Jutro, co jest jutro? Środa. Zaczynam się pakować.
Chociaż nie będzie to łatwe, jestem ciekawa, ile będę się pakowała. Bo raczej szybko mi to nie zajmie, tylko trochę mi to pewnie zajmie. Ale teraz ja zaczęłam, odkąd jest ko-, jest zakoń-, nie. Odkąd są wakacje, to tak naprawdę nie chodzę praktycznie w białych bluzkach, ani nie mam do prania, przez to, że tak naprawdę tylko wykorzystywałam je na W F, bo musimy, musimy mieć białe bluzki. A tak to bardzo rzadko chodzę. Bo w ogóle tą to mam, dostałam od mamy, jak nie miałam żadnej <laughs> bluzki. Bo wszystkie były w praniu. Więc ona całkiem trochę luźna, ale to trochę taka luźniejsza, ale bardzo często miałam ją na W F. No, ręczniki muszę pamiętać, żeby spakować, piżamę. Nie tak jak zazwyczaj zapominam, zapomniałam spakować piżamę i muszę o tym pamiętać. Ręczniki, okulary do wody, chociaż ja już rzadziej używam, ale to trzeba je wziąć. Piżama, żeby to zapamiętać. To, to. Ciekawe, czy, ja, czy będzie coś, czego zapomnę. Na własny wyjazd urodzinowy zapomniałam piżamy. No więc no. A ja zawsze jak się pakuję, to sprawdzam tak, jak ja się ubieram. No i ja zawsze zapominam o piżamie, bo w piżamie się nie ubieram jak na dzień. Muszę pamiętać o niej i muszę pamiętać o ręcznikach. Bo w końcu idziemy na plażę. To muszę, no, no większość rzeczy muszę wziąć. I chciałam, żeby... Mam plecak, który do naprawienia, ale nie wiem, czy da się go naprawić. Mój się suwak zepsuł. On się chyba praktycznie nie był używany i... W sensie, i są dwie kieszonki, mała i duża, a ja bym chciała... I właśnie w tej małej jest zepsuty suwak. A umówmy się, i pewnie znając życie, tą większą będę miała zawaloną. Różnymi rzeczami, na przykład kamerą, na przykład tabletem. A telefon chciałam tej małej i większość rzeczy, bo tak to mi się wszystko pomiesza. Więc nie jest łatwo. Dobra, pokażę te rzeczy. Ja chcę pokazać może. Więc zaczynając tu, sobie tak pokładałam, że mam... Tego mi na razie wezmę. I tu mam patyczki, ale to nie są patyczki, po prostu to są specjalne do makijażu, że one mają <clears throat> jedną stronę taką, a drugą mają taką zwykłą. I tu mam waciki. <clears throat> No. Tu mam milion rzeczy do ust. A ten zestaw biorę, bo to jest peeling i balsam. To biorę, bo to kupiłam też w Lidlu. W Lidlu w ogóle mają super pomadki. <clears throat> To jest y, taka z S P F-em. Pomarańczowa i nią tak. No to jest taki jak no S P F. A to jest aloesa taka już po całym dniu. Bo opalenie się. No ja to tak. No i tu mam, tu na dole mam rzeczy jeszcze nie otwarte, też jest tego mnóstwo. Tutaj mam no swoje rzeczy do twarzy, nie są tego, bo to jest olejek do włosów. Tu mam, a to, to w sumie też do demakijażu, ale no to mam całą moją pielęgnację.
Po to tylko poszłam. A to kupiłam tak w zanadrzu, bo mam ten tu krem otwarty. Ten otwarty. Te, a ten jeszcze nie otwarty, ale jest tylko jeden, mam ze S P F-em. I będę chciała go wziąć. Na wakacje go biorę i ten, ten na dole, bo muszę go do końca wakacji zużyć. No i te maseczki kupiłam. Ale teraz mam tyle tych maseczek. O, no to są, nie wiem. Trochę ich tam jest. No, tak to wygląda. Muszę jeszcze zmyć potem paznokcie. Na wakacje chyba nie będę malowała paznokcia lakierem, tylko Regenerą sobie maluję. Co ja zrobiłam z Regenerą? Włożyłam to? Chyba ta. Ustalmy, że tam włożyłam. Ja mam tyle tych pomadek. W sensie ogółem rzeczy dołożę, że to nie są wszystkie. Mam takie resztki. Dobra, nieważne. I to ja muszę zużyć. Może mój kwiat zmieni. Ledwo żyje. Dobra, miałam piętnastego maja. <clears throat> A jest dzisiaj ósmego lipca. No, trochę ich tu mam. Ale zużyję się je. Więc co chcę wziąć? Wiem, co chcę wziąć. Mój śmietniczek wziąć. I chcę wziąć to takie na fotel. To już, no takie to testowałam. Dobra, co ja zrobiłam z drugą gumką? Dobra, to jest. Odkładam to tu, żeby mi się nie zgubiły. Boże, wszystko tu leży na tej toaletce. W sensie na połowie teraz bardziej mojej gamingowej. To zmiotłam. A to jest ta torebeczka na tą butelkę z... z nie z tylko z Rossmanna przewaliła. No nie, moment. O nie. Dobra, zaraz to wyczyszczę, będzie spoko. Dobra, już wyczyszczona. No, wracając. Większość rzeczy nie otwieram jeszcze. Nie, ja policzę, ile mam tu rzeczy nieotwartych. Ten krem zaraz otworzę, więc go nie liczę. Ten, ten... Czy nie, że tylko krem do twarzy ze S P F-em z Flafa. Bo chyba nie już mam trzy rzeczy. Mleczko, mgiełkę i ten krem. Natomiast tego i to zaraz otworzę i żel do mycia twarzy ten o, o zapachu, nie o smaku, tylko o zapachu czekoladowym. Też otworzę, no to, no to go ich nie liczę, no ale ta, i tych do włosów też nie, no to mam raz, dwa, trzy, cztery. Cztery i dużo pomadek. <laughs> Jeszcze nie otwieram, ale jeszcze. Wkrótce je otworzę. Ja muszę tu podużywać, najgorzej, że ja bardzo rzadko chodzę w czerwonych ustach, zawsze jakichś świecących, zwykłych.
Po prostu w błyszczykach albo brązowych. Mam tak, raz, dwa, trzy pomadki. Jeden, w sensie dwie pomadki, jeden błyszczyk. Nie no, dwa błyszczyki, jedna pomadka. I one są czerwone. Czerwona mam zazwyczaj w święta, no to chociaż ta, to mam matka błyszczyk, dostałam od sobie na imieniny. No i on jest taki jaśniutki, go już szybciej, bo zazwyczaj tak mam tą w ogóle z Gen Z tą. No fajne, że one są ochronne. Też z, od Gen Z miałam też tą, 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 no tą brązową. No i mam jeszcze tą. No, więc ja muszę pozużywać. Więc większość rzeczy muszę zużyć. One nie są tak stare. Jak na przykład ta z Gen Z lub ta. No, no już trochę ma. A nie, w sensie tu mam jeszcze taką czerwoną. Ale no nie jest aż tak bardzo czerwona. Zapomniałam, że jeszcze z tych mam czerwone jakieś. Dobra, nieważne, dużo mam. Myślałam, że mam mniej, a jednak mam więcej. No. Więc ja idę pomału szykować rzeczy do ładowania i widzimy się już raczej jutro na pakowaniu tych rzeczy i ładowaniu. Ciekawe, ile będę godzin ładowała te rzeczy. Bo na pewno dzień przed będę chciała nadać słuchawki i telefon, bo słuchawki używam. Jedna, biorę trzy nowe, jak mi się rozładują, to będzie lipa. I te słuchawki też muszę mieć w plecaku, no to muszę iść do taty z tym. Więc ja idę i widzimy się już raczej jutro. Jest dzisiaj piątek. Ja ułożyłam wszystko na łóżko i się przeraziłam ile tych rzeczy. Jest tam, jak ja się mam zmieścić. Tam mamy dużą torbę. Nie pakujemy się do walizek. Tu się powinna zmieścić moment, bo teraz ja nie umiem grać. O! Nie widać mnie, ale tak. Ona jest duża. To dobrze, bo do walizki raczej bym się nie zmieściła, patrząc ile rzeczy nabrałam. I ja idę się pakować. Wczoraj już sobie przelałam tam odżywki, mydło i szampon i jakieś rzeczy do włosów, żeby mieć, i to już mam gotowe. Jestem właśnie przy łóżku i szukałam klamry. Zawsze sobie jak mam mokre włosy, spinam włosy. I schowałam ją do kosmetyczki, w której włożyłam wszystkie rzeczy do włosów. Jakieś klamry, bo wzięłam sobie wakacyjne. I się przeraziłam, bo ją schowałam całkiem w miarę na dnie. Tak wygląda. Tu, tu, to są największe, to srebrne.
Ja muszę jakoś ją wyjąć i widzimy się, jak ja już popakuję do rzeczy, bo jest ich całkiem sporo. Przed sekundą skończyłam się pakować i spakowałam się w dwie torby, ale niektóre i tak rzeczy musiałam odłożyć. Ale nie było tego dużo, więc dobrze. Jest w miarę. Że też jak szykowałam, to potem odkładałam i teraz zabieram się za pakowanie mojego plecaka. Zostało mi tylko do doładowania, naładowa-, <laughs> naładowania powerbank, który ma dopiero trzydzieści pięć procent, a trochę już go ładuję. Tablet, słuchawki i mój telefon i komputer jest ciągle przypięty do ładowarki. Się ładuje. Więc po prostu dzisiaj wieczorem spakuję go. Zabiorę razem z ładowarką, bo kiedyś jak pojechaliśmy do dziadków, wzięliśmy sobie komputery. I co, oczywiście powiedzieliśmy, że nie będziemy brali ładowarki, bo po co, przyjechaliśmy i mieliśmy mało procent. I, co, i graliśmy tylko jeden dzień, ten co przyjechaliśmy. Nawet niedługo, przez chwilę. Trochę mam do spakowania plecaka, dosyć dużo rzeczy. Może teraz zacznę jeszcze ładować tablet, żeby mieć szybciej i biorę tylko dwie ładowarki do mojego telefonu i tableta i do słuchawek. Ja lecę pakować plecak. I jest dzisiaj sobota i my się szykujemy do wyjścia, a ja taką biorę moją korkę sama ze swoim mieniem, ja mam ze swoim. I na minus to, że jest brzydka pogoda. A tak to my się już szykujemy i house tour będzie w następnym odcinku. My właśnie dotarliśmy do apartamentu i house tour będzie w następnym odcinku i widzimy się już w następnym odcinku. Pa!